Witam Was, jestem DarkuzPL, a to jest pierwszy odcinek z mojej serii Poradniki Komputerowca. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić płynną animację w pivocie oraz dodać do niej dźwięk. Więc do tego potrzebne nam będą trzy programy, a konkretnie Pivot, tester syntezatorów SAPI, dołączony do syntezatora mowy Iwona oraz Camtasia Studio 7. Więc tak, na początek zrobimy animację. Ja tutaj sobie mogę dodać też, bo pobrałem sobie niedawno paczkę samochodów do Pivota. Więc aby dodać to, wciskamy File, Load Figure Type i szukamy tego, gdzie mamy to zapisane. U mnie to jest akurat D, programy, Pivot i pojazd. Tutaj mamy kilka pojazdów. Wybiorę sobie na przykład ten motor i to tak wygląda. Niestety nie naciskam. Czekajcie, a tu, dobra. Wybiorę sobie mniej więcej tak ustawiony. I teraz to może stać, ale teraz po prostu będziemy tylko ruszyć tym ludzikiem. Więc tak. Na początek 12 tutaj jest klatek na sekundę, więc będzie wystarczą takie ruchy. Aby ruszać ludzikiem, używamy tych kropek, które są tutaj, które tutaj są. Więc tak, pokażę Wam, jak to zrobić. Najpierw robimy taki obrazek początkowy. I znaczy tak zostawiamy. Naciskamy next frame. Znaczy frame. I później po prostu ruszamy tymi kropkami, na przykład tak jak ja. O. I znowu next frame. To jest bardzo czasochłonne, ale efekt jest bardzo udany. Więc tak kilka razy musimy porobić. Trochę niech tak ręka posunie. Jeszcze jedno i dobra. I teraz po prostu tylko robimy w ten sposób, bo chodzi o to mi, żeby on się tak jakby drapał po głowie i to właśnie tak robimy, żeby on się drapał. Teraz pokażę Wam, jak to na razie wyglądać będzie. Więc naciskamy tutaj play i zobaczymy, jaki jest efekt. Jak widzicie, rusza się mu ręka i jakby się drapał po głowie. Teraz usuwamy rękę z tej głowy. I tak ciągle, to mówiłem, to jest bardzo czasochłonny, jednak później możemy to na przykład wykorzystać do czegoś. Ja mam akurat zamiar takie animacje też robić na YouTube'a, więc to się też przyda.
Ok. I teraz niektórzy z Was, którzy oglądają takie animacje na YouTubie lub na innej jakiejś stronie, wiedzą, znaczy widzą, że czasem jakby oni mówili, że tutaj im się tak usta ruszają. A jak to zrobić? To jest bardzo łatwe. Bierzemy File, Create Figure Type, nie wiem, jak to się wymawia, type, i po prostu robimy zwyczajną kreskę, no taką kreseczkę. Możemy ją kapkę pogrubić. No i bierzemy File, Add to Animation. I tutaj jakąś, byle jaką, coś nazwiemy. FLP na przykład. No i tak, teraz musimy ją pokolorować na biało. Gdy już będzie koniec animacji, nie będzie widać tych kropek w GIFie, w formacie GIF. No ale my będziemy je widzieć. Czyli tak, robimy tak, robimy takie coś. I teraz po prostu ruszamy tym paseczkiem w ten sposób. Tak, aby to wyglądało dosyć ciekawie. Widzicie właśnie? Ten pasek zakrywa i wygląda, jakby miał on otwarte usta i o to tu chodzi. Dobra. Teraz, gdy już mamy gotową animację, bierzemy File, Save Animation, bierzemy tutaj GIF, jeśli chcemy od razu na jakąś animację to wykorzystać. No i wpisujemy byle jaką nazwę, na przykład PL, znaczy L, no dobra, PL. Zapisujemy ją na przykład na pulpicie. Tak, to jest już nasza animacja. Jak widzicie, to nie tym, <laughs> nie tym odpaliłem. Jak widać, zaraz będzie. Sorry. Jak widać, animacja, znaczy ta animacja, którą zrobiliśmy. Ech, <laughs> sorry, nie ten, ciągle nie ten. Jest. Animacja, jak widzicie, się rusza. Jak widzicie właśnie on, jak widzicie, animacja się rusza. I on mówi też ustami, jakby to, tak wygląda, jakby on ruszał ustami. Tak. Zobaczcie. Jeśli coś słychać było. Dobra. Teraz wybieramy tutaj, odpalamy ten tester syntezatorów SAPI. I tutaj wpisujemy to, co chcemy, czyli na przykład i ciekawe, czyj to motor. I mam gotowe.
Ciekawe, czyj to motor.
I tutaj on mówi i teraz wciskamy synteza, zapisz mowę do pliku. No i tutaj byle co wpisujemy, też PL możemy, PLS, żeby się nie powtarzała nazwa. I mamy już gotowe.
No i teraz zostaje tylko to zmontować w programie Camtasia. Czyli bierzemy import media, te dwie rzeczy, importujemy i tak. To wklejamy tu, do wideo. Zaznaczamy tak. Widzicie, to się ruszy ciągle. I w tym miejscu, gdzie on mówi, czyli gdzieś mniej więcej, czekajcie, w tym miejscu wklejamy to. Dobra, niech będzie i zobaczymy, jaki jest tego efekt.
Ciekawe, czyj to motor.
Troszkę za krótkie, mi wyszło to ruszenie ustami, ale mało co ludzi to zauważa. No i już, gdy mamy gotową animację, wciskamy Produce and Share, wybieramy jakość, znaczy rozmiar i jakość przy okazji. Ja wybiorę HD, czy to nie jest takie konkretne, ale dobra. I niech będzie United. Tutaj mamy jaka nazwa i tutaj mamy gdzie zapisać. To tutaj nic nie będę zmieniał. A gdy już zrobiliśmy to wszystko, wciskamy zakończ. Tutaj nam się to renderuje. Z racji, iż ten filmik, ta animacja jest dosyć krótka, ma tylko 2 sekundy z tego, co ja widzę, to długo się to nie renderowało. Wciskamy zakończ i tutaj mamy już nasz filmik. Naszą animację jest gotowa do wyświetlania. No zobaczcie, jakieś takie błędy z tym.
Ciekawe, czyj to motor.
Jak widzicie, animacja jest już gotowa. Więc to było na tyle. Ja byłem DarkuzPL, a to był pierwszy odcinek z mojej serii Poradniki Komputerowca. Więc to tyle na dzisiaj. <clears throat> Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Więc ja się już z wami żegnam. I nara.